Ale, ale widzowie, wstaliśmy! Słońce wschodzi! Dokładnie tak, dzień dobry. Dzień dobry, Bzyku oraz Jetlag.
A, dzień dobry, o kurde, ale się przestraszyłem, bo ja się zgapiłem.
Witajcie w tym pięknym poranku.
Ech.
Słońce wschodzi. Piękny poranek.
A co to jest?
To oznacza kolejną przygodę oraz poszukiwania SpongeBoba.
Oh yeah.
Czy...
Tak jest!
Ło, Jetlag, ty jesteś zawzięty! Jetlag!
Tak.
O!
Chcę go znaleźć.
Ha! Ha! Znajdziemy, znajdziemy go.
<laughs> Jak w wojsku.
<laughs> No widzowie, przespaliśmy się w tym domku i na razie się nic nie stało, także po prostu będziemy szli przed siebie.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Ej, czemu wy się bijecie?
Nie, no bo,
Nie wiem, on mnie uderzył.
Będziemy...
bo no nie, uderzyłem, tylko stary wbij, podchodzisz po mnie.
Ej, nie było tego! Ej, chodźcie, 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 chodźcie.
O, co jest?
Tego nie widzieliśmy jeszcze, tego jeszcze nie widzieliśmy. Co? Co, to jest, to jest SpongeBob? Co, co tam jest, co jest w książce?
No nie wiem, wydaje mi się, jest gąbka.
Co?
Co w książce masz?
Nie ma tu książki.
Miałeś książkę, Jetlag!
<laughs> Była książka!
Dobra, mam. To nie uwierzycie, co tu jest napisane.
Co tu jest napisane?
Co jest, co jest napisane?
Nie uwierzycie, jestem w szoku.
W jakim... <laughs> No faktycznie, nie uwierzyłem.
<laughs>
Są kordy napisane bzyku, tylko nie wiem do czego.
Wow!
Przeczytaj to, bzyk.
Ja? Dobra, ale się cieszę, że dotarliście do tego ananasa.
Tak, tak, no.
Problem jest w tym, że... No nie, proszę mi nie przeszkadzać, Yeti.
<laughs>
Problem jest w tym, że nie mogłem na was poczekać, ponieważ muszę być dziesięć tysięcy kratek od Patryka, bo
O co ci... No...
Aż dziesięć koła?
inaczej... To jest za dużo, nie? Dlaczego
dziesięć
To jest bardzo...
dziesięć tysięcy kratek?
tysięcy?
Zaraz, zaraz i czytam dalej, czekajcie, z, z, może się dowiemy.
Co?
Bo inaczej on ma nade mną kontrolę. Udajcie się na Zumba kordy i mnie odnajdziecie.
Co?
Błagam, jak najszybciej. Jestem totalnie przerażony. Liczę, że uda wam się mnie odnaleźć. I tu zapisałem wam kordy tutaj.
To...
Czemu ty to tak długo czytałeś, stary?
Aha.
No bo...
Bo on to jak poeta czytał! Jetlag!
Właśnie! No kurde.
<laughs> Dobra.
I jeszcze mi przeszkadzałeś w czytaniu.
Jetlag. Dobra, czyli tak, czyli on musi być dziesięć tysięcy kratek, żeby Patryk nie miał kontroli nad jego głową.
Dokładnie, tak.
Aż dziesięć tysięcy. Tutaj jesteśmy ile kratek od domu?
Wow, no nie wiem, to tutaj już jesteśmy tysiąc.
Ile? Ponad tysiąc, tysiąc trzysta.
tysiąc dwieście, no.
To i tak dużo. Dobra, brakuje nam jakieś dziewięć, dziewięć tysięcy, no.
dziewięć tysięcy, rozumiesz to? Ej, Paweł, przecież my tyle kratek lecieliśmy na twoim odcinku. To jak wywracaliśmy na Palionowa.
dziesięć... No tak, tak, czy no, ale mamy elitry, tak?
dziesięć tysięcy kratek. No tak, teraz mamy litrę.
Mamy elitry.
Będzie sto razy szybciej, tylko...
Tylko moja już jest, kurde, troszkę poniszczona, więc liczę, że da
Ej, to gdzie
Pytanie.
sobie radę.
lecimy?
No jak gdzie lecimy, Jetlag?
No czekaj, musimy się...
Nie słuchałeś pana Bzyka!
No właśnie, nie uważasz.
<laughs> Pana
Jedynka.
Tu są, tu są kordy, na które będziemy musieli lecieć.
Bzyka.
Zaraz zobaczymy, w którym kierunku to jest. No i co? dziesięć tysięcy kratek przed nami, panowie. Mam nadzieję, że macie dobre elitry, że macie dużo,
O, ja nie mogę.
Naprawdę?
dużo fajerwerek i
Ja akurat?
A wy ile macie fajerwerek?
oszczędzajcie.
Ja powiem tak, ja się przygotowałem na to.
No, półtorej staka, półtorej staka.
Ja mam to samo, no. To...
No.
A ty ile masz?
<laughs> Ja mam czterdzieści jeden.
Ale dobra, to połowę tego co my.
Kurde, dobra, dam ci jeszcze tyle, masz, trzymaj.
Ja też ci trochę dam.
Po prostu musimy ten, spokojnie używać tych tych.
Dolecimy na luzie.
No to co, czekaj, ja sprawdzę przede wszystkim. Wy widzowie nie widzicie za bardzo tych kordów, ale ja wam będę wszystko opowiadał! Bo kamerka moja zasłania, moja mordeczka, dobra. W którym kierunku? To jest, to jest
Lecę za tobą.
Eee...
minus, minus pięć i pięć, okej, czyli tak na równo mniej więcej.
Ale tu lecimy chyba na palionowo.
Nie, w złą stronę chyba lecicie.
Teraz, teraz dobrze lecimy, teraz.
No, pewnie, że w złą.
Eee, nie,
Nie!
No.
tutaj, tutaj.
Gdzie?
Nie.
Gdzie ty jesteś?
Patrz, patrz, pa, pa, pa. Idźcie do ananasa, chodźcie do ananasa, ja wam powiem gdzie.
Jezu, tyle fajerwerek poszło.
Tutaj, w tą stronę, tam lecimy, tam, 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 tam.
A, ja nie mogę.
Od początku mówiłem.
Kurde, a chłopcu na palionowo chciał lecieć, nie?
Dobrze, dobrze, no nie, pomyliło mi się.
<laughs>
Na pewno.
Jak nam braknie fajerwerek, to będzie trzeba pieszo iść, wiecie o tym.
O. No ale dobra, o nie, ale wiesz co, co najgorsze, że będziemy musieli wracać.
Ale no tam jest, na... no tam jest, liczę, że naprawdę jest tam SpongeBob.
Wiesz.
Jak go tam nie będzie, to ja nie wiem, co my zrobimy.
Na pewno będzie, czemu ma go tam nie być?
Czemu wy tak szybko lecicie?
Nie no, spokojnie, no nie, ale czemu ty yeti tyle fajerwerek używasz? No ja nie mogę.
No co ty mówisz? <laughs> Ja nie mogę.
Ty masz, ty, słuchaj, masz czterdzieści fajerwerek, a używasz ich najwięcej z nas wszystkich, to jest powalone.
Chcę...
O.
Ej, nie redu...
Tam trzeba lecieć.
nie, re... nie regenerują się. Nie widzę.
Regeneruje się świat!
No, trzeba świat, świat. Ty, nie daje rady ten świat, serio.
<laughs> No.
No.
Dobra, widzowie, jak widzicie, palionowo nie wydala. Ale szybko, ale szybko tam naprawdę dojdziemy, ej.
Mega szybko. Ja już,
No mega, jasne.
Widzowie, już
A gdzie wy
ja już jestem przy
mamy,
jesteście?
tysiącu kratek.
Bo ja was chyba zgubiłem.
już mamy, widzowie... Nie, nie, ja nie, ja was nie zobaczę, bo nie widzę czanków.
O, widzę Bzyku.
To jest tragedia.
Bzyku, ile ty fajerwerek zużywasz?
Ty już zużywasz fire, ale mnie cofnęło teraz.
Widzowie, mamy tysiąc pięćset na tysiąc pięćset, także już jest naprawdę w chwilę to dosłownie zrobiliśmy. Ja nic nie widzę! Co to, widzicie tą kreskę? Co się z światem dzieje?
<laughs> A, to, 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 ja tylko to niebo SpongeBobowe widzę.
Ja nie mogę, no to... E, super podróż się szykuje, ja wam powiem. Bo serwer...
Ale powiem tak, ja już jestem tysiąc pięćset na dwa i pół, nie? Widzę cię za tobą, Yeti. Yeti jest za mną.
tysiąc pięćset na dwa i pół już?
No.
Kurde, nie widzę świata w
Ale ty...
Oberwa...
ogóle, ej.
Oberwałem w drzewo i uważajcie.
Ja też nie jest taka lipa.
Ej, cofa mnie cały czas.
Ej, ej.
<laughs> Mnie
To
Bo my oby, my
też.
jest tak powalone.
obydw... Ej, ja jestem chyba obok kogoś. Wow, pod wodą nagle jestem! A, co jest?
Ja w drzewo walnąłem.
A ja nie wiem gdzie, mój komputer dostał zawiechy.
Ja nie mogę, co jest grane?
No.
Poczekajcie na mnie.
Dobra, dobra, czekamy. Jakie masz kordy?
Co jest? tysiąc dziewięćset na dwieście.
Ja mam dwa, mamy tysiąc sześćset na dwa, dwa siedemset.
O Jezu, zgubiłem się, czekaj.
Ej, ja nie widzę ten, mam, mam takiego laga.
Teraz lecę dobrze. Ja nie mogę!
O, mnie tak ścina, mnie tak ścina, że ja używam fajerwerki i ja...
Jest tragedia, naprawdę. Widzowie, jak już będziemy blisko, to może wtedy pogadamy, bo nie da się.
Nie...
Moi drodzy widzowie, jesteśmy naprawdę blisko. Zostało jakieś sześćset kratek. Yy, zatrzymaliśmy się w jakiejś dżungli i zostało mi dziewięć fajerwerek, nie wiem jak wam.
Ach, no mi zostało trzydzieści.
trzydzieści, no ja zbyt, zbyt szybko używałem w takim razie.
trzydzieści trzy.
Ty trzydzieści trzy?
To jest niemożliwe.
No a jak?
Dobra, no kłamam, miał więcej fajerwerek, niemożliwe.
No miał więcej, miał więcej, tak, on musiał mieć.
To jest nie, to jest, to jest nierealne.
Jak? Jak miałeś czterdzieści fajerwerek i teraz masz trzydzieści trzy, powiesz mi?
Nie, miałem staka, bo mi daliście.
No.
No dobra, ale i tak miałeś więcej, dobra, dobra, chłopie.
No to, to i tak, to i tak, to i tak, stary. No, ale kłamca,
No
Wiemy o tym.
nie?
co wy mówicie?
No tak, no.
No to to...
W pieroga nasz robi.
To ja, ja, jakim cudem ty z naszym tempem tu przyleciałeś?
Się gra się ma.
Ta się gra się ma!
Może, a ci wiesz co, powiem tak, powiem tak, dałoby się, ale strasznie wolno byś leciał.
No, no.
No tak właśnie było, tak właśnie było. Naprawdę mam trzydzieści trzy.
Mhm.
Dobra, widzowie.
Gościu więcej fajerwerek ode mnie zużywała, ja przy nim leciałem, nie?
Widzowie, napiszcie, czy dla Jetlagowi wierzyć. On lubi być bossem.
No przysięgam, ale ja przysięgam.
On taki jest, on taki jest.
<laughs> On taki jest.
Ale mam trzydzieści trzy, a miałem staka.
Dobra, dobra. Prowadźcie, już jesteśmy bardzo blisko, bzyku, lećmy za tobą.
A gdzie, gdzie ten, ja nie wiem gdzie.
Tak, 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 lecimy w tamtą stronę. Nie, dobrze, nie, nie, nie dobrze, źle!
Tam.
Byku!
<laughs> Tak, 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 kurde, bo się pomyliłem, ej.
Się wracasz.
Bo spojrzałem na kordy i tam.
Gdzie? Tam, dobra.
Dobrze,
Ale
No już nie,
lecimy.
piękna rafa.
się już nie chcę patrzeć na te kordy, już nie, nie chcę patrzeć na liczby, naprawdę, jak matematyka. Widzowie, współczuję, że macie matematykę w szkole.
Jak matematyka. Jesteśmy, ej, ale to jest rafa koralowa!
Ty, jaka dzi... Ale patrz jaka dziura!
No piękna.
Widzicie to?
Patrz jaka dziura ciemna tu jest.
Ano?
Ale creepy. Ty, dobra, jesteśmy blisko?
Ale ta rafa... O! Ej, co to jest?
Gdzie? Ej, przecież to jest meta!
Tak, metale, zobacz, co jest obok!
No właśnie widzę, taki jakby zameczek. Nie, co to jest?
Co to, kurde, czekaj, chodźcie tam.
To jest... Ej, to jest...
I jesteśmy na tych kordach.
Ej, SpongeBob, to jest SpongeBob, co to jest?
Jest SpongeBob? Pokaż, pokaż, pokaż.
SpongeBob, co ty tu zrobiłeś?
I SpongeBob? Halo? Jesteś tutaj? SpongeBob! Yo!
SpongeBob...
Przylecieliście do mnie!
No SpongeBob!
Co ty tu, co ty tu zrobiłeś?
A taką bazę sobie
Ej, co tu się odwala?
Ej, czy...
zrobiłem na szybciora.
Przecież to jest...
<laughs>
Ej, to jest statek zatopiony. Ty wydoiłeś...
Ej, ty go...
Już teraz niezatopiony.
<laughs>
<laughs> Teraz
Odtopiony, dobre.
Nie mogę.
odtopiony.
Nareszcie, SpongeBob, znaleźliśmy cię.
<laughs>
Jak ty to... Czekaj, to ile ty... Skąd ty masz tyle gąbek? Ja nie mogę.
Brzuch mnie bolał i wiesz.
O nie, uważaj!
<laughs> Nie!
Uważaj, SpongeBob!
Nie, powódź,
Co to zrobił?
Chciałem
powódź.
Ale ładna woda.
zobaczyć. Taka, taka piękna, nie?
No, no, a bo to jest
Taka oceanowa.
Yeti, a wiesz ile, wiesz ile tu delfinów by pływało w tej wodzie?
Rafa, Rafa kola... Koralowa.
No, ja chcę delfina.
O, delfiny. Ej, ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Bzyku, weź mi delfina.
SpongeBob, czy ty przyszedłeś na miejsce, gdzie jest meta, bo... A, bo wtedy w sumie wiedziałeś, że jest dziesięć tysięcy kratek, nie? Dokładnie.
Tak, tak, tak. Więc to ułatwiło mi wtedy.
Dobra, no byliśmy, byliśmy w twoim domku. Ale co się z tobą, co się z tobą dzieje, jak, jak Patryk nad tobą ma kontrolę?
Wiesz co się dzieje?
No nie mam pojęcia.
Trr!
Co?
I jestem zły. <laughs> Kontroluje mnie i daje mi jakieś komendy jakieś dziwne, że mam robić dziwne rzeczy.
Po prostu?
O kurde.
Ale ty to pamię... Ale ty pamiętasz, co robisz.
No tak ledwo, ledwo pamiętam.
Ale pamiętasz, no bo Patryk, Patryk...
Piąte przez dziesiąte, wiesz, jak to jest tak...
Patryk w ogóle nie pamięta, nie? Ale ty jesteś kontrolowany, to jest coś co innego.
A to kompletnie. Tyle dobrze, trochę lepiej.
No dobra, czyli masz tu, ale to fajnie wygląda taka baza, naprawdę.
Fajne to, nie?
No co,
<laughs>
Kreatywnie, kreatywnie.
SpongeBob, wracamy na to palionowo? Wracamy czy nie wracamy? Bo tam jest ten Patryk.
Wracamy na Palionowo?
Tam jest ten Patryk opętany, to chyba nie chcesz chyba wrócić, nie?
Kurde, co zrobić, żebyś mógł wrócić, no?
Ciężko może być.
My cię potrzebujemy na Palionowie, SpongeBob, my chcemy cię na SpongeBob, na tym, na SpongeBobie.
Nie wiem.
Na SpongeBobowicach.
<laughs> SpongeBobowie, ale
Dawaj na
SpongeBobowie.
z tego to nie...
SpongeBobowice!
Ale to fajny mamy środek, co nie?
O, nie wziąłeś rzeczy ze skrzynek.
No patrz, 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 ej Paweł, weź to załóż, pa, załóż to.
Pokaż. Co to? Nie, to jest klątwa uwiązana, no wie, nie.
<laughs>
Znikania! Co oznacza znikania?
O, u, załóż.
Że ci, że jak zginiesz, to ci zniknie.
No ej!
Aha.
Byś zniknął, byś był niewidzialny.
Aha. A gdzie jest jetlag?
To.
Chodź tu.
Nie.
No, wracaj tu!
Chodź. Co, co nie?
Nie.
Żartuję.
Zielone uderzenie zaraz użyję. Załóż to.
Ja też.
Jetlag, załóż to.
Jezu, ale fajnie was widzieć, naprawdę.
Załóż to, jetlag, załóż to.
No i tego nie zdejmiesz już. <laughs>
Serio?
To jest, uwią- to jest uwiązania?
E?
Co?
Nie, to jest znikania, to jest znikania.
Zdjął.
Bo uwiązania, bo uwiązania się nie da
Jakim cudem? A, uwiązania.
A.
ściągać.
A, to nie.
Nie, bez sensu.
To ja myślałem, że my mu trolla zrobimy, a dobra.
No, no, no.
A co mi to daje?
Nic.
No nic, nic w sumie.
Że jak zginiesz, to ci to zniknie, ta, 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 klon, ta zbrojka.
Ta zbrojka, no. Czyli w sumie, czyli w sumie nic, nic, nic takiego z tego, nie?
A to ja ją usuwam, nie chcę.
Dobra, Sponge, czyli jesteśmy aktualnie jakby na mecie. Powrót do domu to jest jak wyścig z powrotem do domu. Także no na pewno nie chcę się już ścigać, ale okej,
Dokładnie.
Ja bym tu chwilę został, to może będzie coś ciekawego, wiesz, tu jest rafa koralowa.
przynajmniej wiemy, w jakim kierunku. Bzyku, dom, ja wiem, do, dom jest dokładnie w tamtym kierunku gdzieś, tam.
Tak, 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 no na pewno, tylko wiecie, jaki jest problem, że my nie mamy fajerwerek, żeby powrócić.
Hmm.
I jeszcze ze SpongeBobem.
No mam jedną, mam jedną.
SpongeBob, ile ty masz fajerwerek? Jak tutaj dziesięć tysięcy kratek leciałeś, dużo masz czy nie?
Ja mam trzydzieści osiem mi zostało.
No nie, ale to nie wystarczy nam.
O, to jeszcze, no nie, no nie. Trzeba w takim razie yy, czekać na, noc, na nocki i trzeba ten, zabijać.
Trzeba dorobić.
No chodźmy może zobaczyć, czy będą jakieś creeperki.
O, to nie jest zły pomysł w sumie.
Chodźcie. Jak
No tak, i
Tutaj będzie creeperów dużo.
polecieli wszyscy.
traćmy ten.
Ale to jedno tylko, żeby dolecieć do tego. Widzę creepera! Kurde, ma ktoś mieczyk z tym, z jak to się, ze szczęściem czy coś takiego było, jak to...
E, to
Z
Ej, są dwa creepery!
się nazywa looting, looting.
wiatrzem.
Nie! Zginę!
No nie gadaj, ja też zginę, nie wytrzymam.
Nie
Dobra, mam zbroję.
Ej, naprawdę, ej, naprawdę zginę, czekaj!
gincie!
Mam zbroję, mam zbroję. Ile miałeś życia?
Ale lipa. A! Dostaję!
Ja mam
Stare dwa
Ej, tu są dwa creepery.
trzy.
A masz!
serca, bo zapomniałem zbroję założyć, jest noc.
A masz! A masz!
Ja też, ja też, i ja miałem trzy. Czekajcie, wieśniak, nie bijcie tego wieśniaka zombiaka, on się przyda.
Tam jest... Ale odnaleźliśmy Sponge'a, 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 Sponge'a.
Ja nie mam zbroi.
Tu jest wioska!
A ja bo...
O, ty, faktycznie.
Ty widziałeś, SpongeBob, tą wioskę? Byłeś tam?
Nie, nie było mnie tu.
Nie było cię tam?
O kurde.
Nie.
Kurde, ale tam nie będzie żadnego prochu. <laughs> Chociaż może być skrzynek. Ile creeperów tam jest?
Trochę.
To jest creeperownia, tam jest zbyt dużo creeperów, to trzeba naprawdę ostrożnie.
Ała!
O ty kurde, nie mam elektry. I trójzębiarz, ty, trójząb.
Wow! Dobra, mi się też elytra powoli, będę musiał naprawić. Musi jakieś szana nadlecieć.
O nie.
Ale creeperów! Co jest grane?
Ale widzisz to, to jest wioska creeperów po prostu.
Mam dwa! Ale dobra, zdobywam teraz.
Ja też.
Nie!
No nie!
Pół serca! A!
Czemu ci wybuchł?
A!
Pół serca?
Pół serca, pół serca.
Nie wierzę w to.
A masz.
Dobra, mamy.
Dobra, nice.
O, wypadło.
Ile macie prochu? Ile macie prochu?
Ja ci powiem siedem.
Zero. <laughs>
Ech.
Kurde, musimy wrócić do domu ze sponge'em. Musimy... Ka każdy proch się liczy. Szukaj, no w wiosce nie będzie creeperów, obstawiam.
No i fajnie by było, jakbyśmy nie używali teraz fajerwerek, nie? Bo kurde...
Nie, nie, ale nawet nie mamy ten, musimy...
Ale tu są dwa creeperki.
To zabijaj od razu, zabijaj od razu.
A nawet więcej.
Może coś będzie tutaj, nie? Nie ma tu nic.
O nie, wybuch!
Co wybuch?
No jak wybuch?
Wony.
Ale ty jesteś kurde yeti.
No bo ja nie umiem rozmawiać z creeperami, no.
<laughs>
Z nim się nie rozmawia. <laughs>
Czekaj.
Ale SpongeBob wie, że się z nimi nie rozmawia.
No kolejny wybuch, jak je zabić?
No musisz się odsuwać, jetlag. Nie marnujesz.
Oj, ale jest trzeci, jest trzeci. Ten, ten, ten mi się
No
Dobra, teraz to się
uda.
błagam, błagam, niech ci się uda.
musi udać.
Widzę, musimy... Nas... Ej, nie mam pochodni żadnych.
Kolejne dwa, o cztery creepery tu są! Ile tu jest, jaki tu jest spawn?
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Jeden, no idź do mnie.
Gdzie ty ich widzisz?
No tu jestem.
Ale ja cię nie widzę.
Poczekajcie, gdzie wy jesteście? No, przy, przy domku SpongeBoba.
Pa! Ja...
Co? My jesteśmy przy wiosce.
Kur...
O, lecisz, lecisz, patrzcie, tu jestem.
Ty, ale wy zmarnowaliście fajerwery, a ja nie mam.
Widzę, jak ktoś leci, SpongeBob. Patrzcie, tu jest pełno creeperów.
Dam ci. Chociaż kurde, nie chcę
Gdzie?
A to na tej
używać.
No tu!
pustyni pewnie, na tej pustyni.
No tak, na tej pustyni, tu gdzie jest ta flaga, no.
A, no to mogłeś powiedzieć flagę starta.
O, widzę creeperów. O, ale dużo.
Ja też.
Ty, ja mam łuk przecież O P.
A masz strzały?
Mam, ale... Zabiją mnie zaraz te moby.
No bez żartów, chłopie, przecież ty masz, masz neterytową zbroję!
Kolejne dwa creepery.
Jak cię mogą zabić?
Ale to jest... Nederyt... Kurde, zginęły! Ale nederytowa zbroja bez enchantu jest beznadziejna.
No tak, bez enchantu tak.
O nie, nie mogę jeść, mam laga. O, już mam.
Ja też, ale spokojnie. Ja cię obronię.
Czekaj.
Ej, już mi tyle creeperów wybuchło.
Zabijamy ich.
No.
Nie, no, jetlag.
Jetlag, come on, trochę kultury.
Yeti.
Ogarnij się.
Ty się ogarnij, człowiek.
Dobra, dobra, ja szukam creeperów, ja, nie, ja się nie poddam. Creepery! Halo, halo.
Creepcie!
Serio, be, bez creeperów.
Creepers!
O, pro.
Ile macie prochu?
Zero.
Eee, cztery.
Dwa.
No, bez żartu, ja mam trzydzieści.
Dwa tylko! Ty mówisz co chwilę, że widzisz ten.
Ja...
Co jest grane?
No ale bo ja nie mogę ich zabić.
Jak wy bijecie te creepery? Ja mam ich trzydzieści. Ja mam trzydzieści prochu.
Jak trzydzieści prochu?
Bo ty masz jakąś fortunę pewnie.
Ja mam trzydzieści prochu z tych creeperów. No ale...
Co? O, z łuku na hita dopadają.
Ja nie mogę.
Cyk.
To jest tak easy.
Elegancko. Farmimy, farmimy. Farmimy creepery, farmimy creepery.
Cały czas trzeba. No.
Kurde, mi max dwa wypadają albo co czasem wcale. O, kogoś tu widzę, kogo, bzyka.
No, no, tu dużo jest creeperów.
Kurde, jaka ciemnia.
Kurde.
Ale ciemnia. Nic nie widzę.
No widzisz, no widzisz. Trzeba się tutaj ubezpieczyć.
No dobra. Ale to będziemy zbierać, to będziemy zbierać. Widzowie, odnaleźliśmy SpongeBoba. Musimy teraz naprawdę dużo creeperów pozabijać, żeby wrócić do domu, bo nie wyobrażam sobie pieszo wracać jak wtedy na wyścigu, naprawdę.
Zgadza się.
Ogarniemy i wracamy jutro ze SpongeBobem i zobaczymy, co możemy zaradzić na opęt, znaczy opętanie, na opętanie Patryka, ale że kontrolę przejmuje e, Patryk na SpongeBob.
Nie było.
Zobaczymy, czy da się coś zaradzić temu, e, bo Patryk jest nadal uwięziony w więzieniu. Widzowie, łapeczki zostawiacie, subskrybujcie kanał na dole, trzymajcie się i nara.
Yo!